Siema ludzie, Jacek Mejos z tej strony. Już zdradziłem wam swoje imię. Także dzisiaj wypróbujemy mój nowy nabytek, mikrofon Blue Yeti. I będziemy kontynuować naszą przeprawę przez arenę. <clears throat> Mam nadzieję, że DOSBox będzie bardziej współpracować. Shit, zapomniałem o nich. Dobra, nie, zabijcie mnie. Ja. <laughs> Fail zaraz na początku. Musimy wypić potion Resist Cold. I teraz możemy iść. Bo oni nie mogą nam nic zrobić w tym momencie. Giń. Okej, idziemy dalej. O, już zaszliśmy dalej niż ostatnio. Okej, gdzie ja jestem? <clears throat> Tutaj. Musimy się dostać tutaj, więc musimy obejść cały ten łuk dookoła. Tu, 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 tu. Oh shit. Jak się do nich podejdzie, to oni też potrafią bić z tak zwanej łapy. Dlatego warto do nich nie podchodzić, zwłaszcza jak się jest archerem. <laughs> Okej. Shit. A, bu, zimna woda. Wypuśćcie mnie. Słyszę wilki gdzieś w oddali. O. Teraz się zaczyna łamigłówka. Uff, dobra. Uhu. Panie, panie. Zostaw mnie pan w spokoju. Jezus Maria. Jakiś ty jest mocny. 17. Uhuhuhu. Okej. <laughs> Wylutowaliśmy się. Coś tu jeszcze jest? O! Te. Bicie przez ścianę się nie liczy.
<laughs> Mogę go trafić. Ginie. Critical strike. O. Gdzie ja jestem w ogóle? W jakimś pokoju. <clears throat> Nic tu. W ogóle leży w ścianie. No ale nic. Wow. Aha. Dobra. Nic. Nic więcej już nie mogę wziąć. Short bow. O. Long bow 2.12. Short bow 2.8. No ale może się będzie dało go sprzedać. <clears throat> Zapiszmy grę. Fortress of Ice. Ponieważ DOSBox lubi się wysypywać. Halo? Oh shit. A! Co jest? Nie mogę się ruszyć. Dobra. Padaj. 22 złota. Nie, nic więcej pewnie wziąć nie mogę. Uleczymy się. Co to miało być? Ech. To jest trochę dziwne. Raz potion leczy całe życie, raz leczy kawałeczek. Nie rozumiem, w jaki sposób to działa. Jakim sposobem on jest szybszy ode mnie, kiedy ja w niego napierdzielam strzałami. Dobra. 25 złota. O, pewnie nic innego podnieść nie mogę. O, coś czuję, że nie tędy mam iść. Chociaż chyba tędy. Tu jest ogień. Zobaczmy jeszcze, czy coś w tym pokoju, gdzie oni byli, się znajduje. Większy pokój. Tu jest skrzynka, którą trzeba otworzyć. Tutaj nie wiem, co jest. Spróbujmy ją otworzyć. Porażka, porażka, porażka.
Oho. Pierścionek jakiś znaleźliśmy. Miło. O, no i takie mikstury leczenia rozumiem. <clears throat> Dobrze, kierujemy się dalej. W tym kierunku. Musimy się dostać tu. I chyba za chwilę tam dojdziemy. O! No, jednak nie. No to się wracamy. Tu. Łatwiej by było, jakbym sobie otworzył mapę tej lokacji, ale chyba tak zrobię. Dajcie mi chwilę. Dobra. Jestem z powrotem, mam przy sobie mapę. No i tak, jak myślałem, muszę iść dalej tędy. Czyli prosto i w lewo, czy w prawo? W lewo. Tu. Nie lubię takich ciasnych korytarzy, bo się boję, że coś na mnie wyskoczy. Oh shit! Wow! Mogę ich trafić stąd? Ha. Ha, ha. Zniszczył mi się łuk. Nic. Założymy naszą daikatanę. Będziemy kontynuować naszą przeprawę. Coś się boję, że ci panowie mi spuszczą niezły łomot. Dobra. <clears throat> Wakazashi. Co to jest? Ej, ja chcę to podnieść. Wyrzućmy, nie wiem. Coś, to. Dobra, drop. Plate bootsy. Jeden plate curious.
Co to jest to wakazashi? Trochę mi to brzmi jak nazwa miecza jakiegoś japońskiego. Aha, to jest sztylet. 1 do 10. A, panie. Myślałem, że to będzie coś lepszego. <clears throat> Wow! Huh. 40 zł? No ten już był trochę bogatszy. Muszę przyznać. Ciekawe, czy dobiegnę do drzwi, zanim mnie coś zabije. Tu jest zejście niżej. Dobra. Słyszę wilka. Gdzieś pewnie za ścianą. Nic. Użyjemy jeszcze jednego potiona. Tu są zwykłe wilki. Okej. Gdzie mam teraz iść? O cholercia. Ta mapa jest nieźle rozległa. Myślę, w jaki sposób najlepiej iść. O. Najpierw w dół. Dobra. Muszę iść tu w dół. Dobra. Tu nie ma nic ciekawego. O. O shit, a to co jest? Au! Shit. A.
No, on się cieszy, że nas zabił. Myślę, że z tym dungeonem mogą być pewne problemy. Dobra. What the hell? Okej, chodźcie wilki. Tekstura krwi w powietrzu. Miło. Uff. Zobaczymy. To był chyba lodowy golem, z tego co wydaje mi się, że czytałem gdzieś. Ale matko święta. Dobra. Tu nic nie ma. Ech, nic. No. Dobra, zapiszę tu. Trzeba będzie się przecisnąć między tym kolesiem. Jakoś. Pozwolić, żeby się zablokował na ścianie. Nie wiem, czy ja go trafiam w ogóle. Au! Ale on trafia mnie. To jest kurde bez sensu. Widzieliście, ile on mi zadał życia jednym ciosem? <laughs> To jest, przypominam, drugi quest główny. Nie wiem, co oni sobie wyobrażali, jak tą grę robili. Chodź, pędraku. Nawet nie wiem, czy ja jestem w stanie go dotknąć, także <clears throat> będzie ciekawie. <laughs> Być może to będzie koniec mojej przygody z tą grą. Bo jak nie potrafię przejść między jednym kolesiem, no to może założę łuk. Ten mój krótki łuk. No.
Niby słychać jakieś uderzanie metalu, ale czy ja mu zadaję jakiś damage, to nie mam pojęcia. Ile on ma życia do jasnej <laughs> cholery? Dobra. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale... Halo? Ile on może mieć życia do jasnej cholery? <laughs> Że to jest niepojęte, ludzie. <clears throat> Że on jest nieśmiertelny, czy ja o czymś nie wiem? <laughs> Już mnie palec boli od trzymania prawego przycisku myszki. A on tam dalej stoi. <laughs> Tylko słyszę uderzanie metal. Niszczy się chociaż ten łuk? Nie wiem, tak jakbym go w ogóle nie atakował.
Nie wiem, czy ja mu coś zadaję, czy nie. Aha, dobra ludzie. <clears throat> To będzie koniec w tym odcinku. Muszę pomyśleć, co ja mam zrobić, bo nie wydaje mi się, że potrafię, że jestem w stanie zrobić tego golema, czy co to jest w ogóle. No i nic no, to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie i na razie.